Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Jacek Laskowski.
I Dariusz Szpakowski. Przed nami spotkanie trzeciej kolejki fazy grupowej UEFA Champions League. Sytuacja w grupie zaczyna się powoli kształtować, ale mądrzejsi będziemy zwłaszcza po tym meczu. Zapraszamy do oglądania najlepszej piłki na kontynencie. Dzisiaj F C Barcelona gra przeciwko Interowi. Czas mija niepostrzeżenie, to już trzecia kolejka UEFA Champions League, a więc półmetek rozgrywek grupowych za pasem.
Na naszych oczach kształtują się tabele. Jedni zmierzają po awans, inni walczą o przetrwanie.
Tak jest, a my to wszystko z przyjemnością dla Państwa komentujemy. Są drużyną, która do perfekcji opanowała grę wysokim pressingiem. Właściwie w ciemno można założyć, że bez względu na klasę rywala może on się spodziewać nieustępliwej, ostrej walki na granicy faulu.
Nie spodziewam się, żeby w dzisiejszym meczu było inaczej. Na pewno dadzą się we znaki przeciwnikom.
Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranie. Przeciwnicy też nie będą chować się za murem obrońców i wyjdą w podobnym systemie cztery trzy trzy.
Skrzydłowi obu ekip na pewno będą mocno rozciągać grę i wykorzystywać całą szerokość boiska. Czeka nas zapewne sporo szybkiej gry.
Gwizdek sędziego, a więc gramy. To już trzecia kolejka meczów grupowych.
Tak, faza grupowa UEFA Champions League zbliża się do momentu, kiedy będziemy już mówić o murowanych faworytach do awansu i o kandydatach do pożegnania się z rozgrywkami.
Jednak poczekajmy, Jacku, niech ten mecz pokaże, kto na jakie miano zasługuje. Nainggolan, Dalbert, Perisic, Brozovic. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Ach, fenomenalna interwencja! To zmierzało prosto pod poprzeczkę.
Dośrodkowanie z rogu. Marcelo Brozović! Takim strzałem go nie zaskoczą.
Z bliskiej odległości naprawdę powinien się bardziej postarać.
P S V znajduje się w tej grupie w wymagającym towarzystwie, ale jak na razie to holenderski klub wyrasta na jednego z faworytów.
Muszę przyznać, że jestem zaskoczony tym, jak sobie radzą w tej...
Fantastycznie Coutinho. Lionel Messi. Niebezpieczeństwo zażegnane. Przejęli piłkę. Nainggolan. João Mario. Ben Yedder. Perisic. Lionel Messi, argentyński napastnik, kojarzony głównie z Barceloną. Czego można się po nim spodziewać?
Przede wszystkim Messi wybitnie drybluje, prowadząc piłkę krótko przy nodze. Ma poza tym też ten instynkt snajpera, który podpowiada mu, jak strzelić, żeby umieścić piłkę w bramce. Jego mocną stroną jest również gra krótkimi podaniami.
Dobra okazja! Niebywałe, no niebywałe, proszę Państwa. Kapitalnie to wyjął.
Wyciągnął się jak struna przy tym strzale i uratował swój zespół przed pewną stratą bramki.
Z rzutu rożnego w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Ivan Rakitic. Sergio Busquets. Jordi Alba. Messi. Sergio Roberto. No, z tego miejsca można strzelać. Ivan Rakitic! Barcelona wywalczyła rzut rożny. Krótko rozegrali ten rzut rożny. Busquets. Arturo Vidal. Koniec tej akcji, piłka poza linią końcową, aut bramkowy. João Mario.
Ben Yedder. Brozović. João Mario. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Brozović! Ciekawe, jak poradzi sobie Barca. Będzie rzut rożny dla rywali. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Piłka dograna na bliższy słupek. Kapitalnie to obronił, choć wydawało się... Strzela! Udana interwencja bramkarza, ale piłka opuszcza boisko. Rzut rożny.
Już od jakiegoś czasu przeważają, teraz nadarza się okazja. Kibice czują, że pachnie bramką.
Dośrodkowanie z rzutu... De Vrij! Kapitalna obrona, strzał głową. Sergio Busquets. Arturo Vidal. Vidal. Ivan Rakitic. Piłkarze Barsy coraz bliżej bramki przeciwnika. No, Leo Messi strzela. Gol! No i mamy jeden do zera. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
Wspaniały strzał Messiego. Mamy bramkę.
To prawda, Argentyńczyk nie dał bramkarzowi żadnych szans.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera. Ben Yedder. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Piłkarze Interu wykonywać będą rzut rożny.
Ależ z impetem posłał piłkę zza krawędzi pola karnego. Prawie otarła lewy słupek.
Centruje z rogu w pole karne. Piqué oddala niebezpieczeństwo. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Dobre, dalekie wybicie.
No, zażegnali niebezpieczeństwo. João Mario. Brozović. Ben Yedder. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Jest szansa. Ben Yedder. No, strzela! Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze.
Jak on to wybronił? Kibice poderwali się z krzesełek, tymczasem nie ma gola.
No, szkoda. Nie udało się opanować piłki. Jordi Alba. Philippe Coutinho. Sergio Busquets. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami. Rezultat jeden do zera. Jaki jest twój komentarz do występu Messiego do przerwy?
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Zaczyna się druga połowa, a rzęsisty deszcz nie przestaje padać. Murawa bardzo namokła. Brozović. Dobre, skuteczne podanie. Philippe Coutinho. Jordi Alba. Ładnie zasłania piłkę, rywale muszą się bardziej wysilić. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Świetny przegląd pola. Jest tutaj Perisic. Jean zdecydował się na strzał. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Vidal. Robi się niebezpiecznie. João Mario. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Nainggolan. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Ładnie zasłania piłkę przed przeciwnikami. Sergio Busquets. Luis Suarez. Rakitic. Philippe Coutinho. Perisic. Nainggolan. Mogą teraz skarcić rywali.
Ładnie, prostopadle zagrał Nainggolan. Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy na rozwój wypadków, bo że jeszcze będzie się tu działo, nie wątpię.
Trafił w słupek, miał sporo szczęścia, piłka odbiła się i wpadła do bramki. Mamy gola.
Całe szczęście, bo to była bardzo ładna bramka, a przecież piłka mogła wyjść w pole i mówilibyśmy o straconej szansie.
Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje? Lionel Messi. Do zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut. Ivan Rakitic. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. João Mario. Dalbert. Suarez. Ma czas i miejsce. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Dalbert. Mają teraz trochę miejsca. Ben Yedder. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Ivan Rakitic. Arturo Vidal. Vidal. Ma możliwość zagrania do kolegi. Ivan Rakitic. Suarez. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Arbiter podyktował rzut wolny. I mamy zmianę w Barcelonie.
Popatrzmy, może spróbować szczęścia, chociaż jest dość daleko. Gdyby pokusił się o strzał, moglibyśmy mieć piękną bramkę.
Coutinho. Piłka wyszła na aut bramkowy. Za chwilę grę wznowi bramkarz. Będziemy mieć zmianę w szeregach Interu.
Out, piłka dla Interu Mediolan. Brozović. Ben Yedder. Jeszcze piętnaście minut do końca regulaminowego czasu gry. Philippe Coutinho.
Do końca coraz bliżej. Barca ledwie remisuje, ale się nie poddaje. Ci wspaniali kibice nie pozwoliliby im na złożenie broni.
Milinkowicz-Savić. Akcja skrzydłem. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Jest tutaj Perisic. Przytomnie obroń. Marcelo Brozović. Tak jest! Gol, proszę Państwa! Mają upragnione prowadzenie. Nareszcie chciałoby się powiedzieć.
To prawdziwe piłkarskie emocje! To jest piękno futbolu! Gra się do ostatniego gwizdka!
Obrona nie miała tutaj nic do powiedzenia. Strzał z bliska.
Niemal wjechał z tą piłką do bramki.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego. Sergio Busquets. Sergio Roberto. Będziemy mieli zmiany. Zawodnicy czekają już przy linii bocznej.
Trener zaraz wprowadzi któregoś z nich do gry.
Jordi Alba. Suarez. Messi. Sergio Roberto. Szkoda, mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali. Vrsaljko. Ben Yedder. Vidal. Messi. Atak Barsy. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Nainggolan. Przejęcie piłki przez graczy Barcelony. Sergio Roberto.
Barcelona potrzebuje gola. Czasu na wyrównanie coraz mniej. Kibice to rozumieją.
Messi. Luis Suarez. Philippe Coutinho. Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić. Suarez uderza.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Koniec, koniec spotkania. Inter sięga po zwycięstwo. Brawa, brawa za postawę i taki spektakl przy tak kiepskiej pogodzie.
Oj, rzeczywiście, chociaż aura się sprzysięgła przeciw nim, wykazali się prawdziwym sportowym duchem walki i zapewnili nam wspaniałe widowisko.
Ma za sobą udany mecz, chyba nic nie można mu zarzucić.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.
Co do tego zawodnika, to mimo zdobytego gola chyba nie jest zbyt szczęśliwy. Nie zdołał dołożyć kolejnych trafień i to przeciwnik cieszy się teraz zwycięstwem. Gwizdek sędziego, a więc gramy. To już trzecia kolejka meczów grupowych.
Tak.